Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś na odcinku na kanale to pokażę coś nowego. Dzisiaj 25 albo 26 marca 2004 roku. A dzisiaj pokażę wam coś świeżego, nowego na kanale, który możecie zrobić, będzie to nowa seria, może coś świeżego na kanale. Zostawcie łapkę w górę, zasubuj ten kanał, będzie więcej z nowych serii. To będzie nowa seria na moim kanale. Może wam się spodobać, albo tak, wpadajcie jeszcze na kanał. Idź stąd. Przepraszam, muszę zrobić jedną. Wpadajcie na kanał Ropowika i Fana Foxa, X-Games, Oliviero i Milki i Bartek i Wielki Tata i rocznik 961. Polecam. Wjazd na kanały tych moich widzów i zapraszam was do kolejnego odcinka. Sponsorem tego odcinka jest nowe odcinki między nami miesiaczkami. Każdej o godzinie 16-18 tylko w Cartoon Network. Nowe odcinki, nowy sezon. Polecam i wracamy do głównego odcinka. Pamiętacie, 18 o 18 nowy sezon o między nami, tylko miesiaczkami, tylko w Tu mam pudełko, już otwieram wam. Tu są, tak, tu są nowe pisma i nowe magazyny na marzec, na kwiecień, na rok 2024 rok. Tu mamy różne magazyny Lego, nie tylko Lego. Zaraz wam pokażę na kanale. Chcecie, tu mamy tak Spidermana i nie tylko Spidermana mamy z Lego. Zaraz wam pokażę. Chcecie więcej tych magazynów? Mamy tak, mamy dużo magazynów też Scooby-Doo znajdzie się dla was. Też dla młodzieży, dla dorosłych, z różnych przepomis. Tu patrzcie jeszcze, tu mamy. I zapraszam was do odcinka. Zobaczymy to marzec i kwiecień nam polecą w magazynach. Lego nie tylko Lego. Zapraszam. Oglądamy. To mamy nowy magazyn. Magazyn Spider-Man z minifigurką Milesa Moralesa. Czyli to odcinek z przeglądu magazynu Marvel Spider-Mana z minifigurką Milesa Moralesa. Napiszcie w komentarzu, czy to odcinek z Lego Spider-Mana. A ktoś jest fanem, a lubicie bardziej Spider-Mana i jest fanem Spider-Mana? Napiszcie w komentarzu i dacie łapkę w górę. Tu położymy. Teraz idziemy do kolejnej gazetki.
Tu mamy tutaj trochę dla młodszych widzów, czyli Super Zinx, czyli kiedyś Jinx, ale teraz nazywa Jinx, tak? Tu mamy zeszytki z minifigurkami, też nowy magazyn z marcowy na kwiecień. Tu mamy. To może też pokażę na kanale, ale zobaczymy. Jak chcecie, będzie pod tym odcinkiem, nie wiem, 10 łapek w górę, to na spokojnie nagram. Tu mamy. Tu mamy. Tu mamy. Tu mamy też mojego ulubionego programu, czy Cartoon Network. A ktoś ogląda was, jaki serial oglądacie na Cartoon Network? Kto was ogląda seriale na Cartoon Network? Moim ulubionym kreskówką jest Młodzi Tytani Akcji albo Ben 10. A wasza jaka jest ulubiona kreskówka na Cartoon Network? Na Cartoon Network. Tu mamy takie dodatki. Taki dodatek jest. I tu mamy znowu Spidermana. Tu mamy też znowu tego Spidermana 2. To jest trochę to starszy magazyn, ale było na promocji. I chciałem kolejnego mieć Spidermana. To jest z roku, widzicie, 2003 roku, to jest już z poprzedniego roku, ale chciałem mieć właśnie ten magazyn i mam w końcu. Tu mam kolejny magazyn. Jeszcze trochę dla młodszych widzów i trochę starszych. Czy pamiętacie taką bajkę jak Scooby-Doo? A nie, nie? To macie tutaj informację. Dodatkiem jest taki robak i cena jest takie, no takie. 15 zł. Mamy tutaj tu mamy, zobaczmy magazyny. To tu mamy. Tu mamy magazyn.
I to było na tyle. Zasubuj ten kanał. Chcecie kolejny odcinka na moim kanale, załapcie łapkę w górę, zasubuj ten kanał. Będzie więc i ten seria się będzie nazywać Lego Magazynowa Prasówka. Jak się podoba ta nazwa nowego serii z magazynów? Łapkę w górę. Ja będzie pod odcinkiem 5 łapek w górę, bo będzie kolejna seria, będzie kolejna część magazynowej prasówki na maj, na czerwiec. Tylko napiszę w komentarzach, dacie łapkę w górę na suba. I to było na tyle, siema i cześć!